Jeżeli chodzi o punktu widzenia jeszcze targi, bo one się bardzo rozwinęły, naprawdę było dużo influencerów, dwie hale, nie jedna, biletów sprzedało się 2 razy więcej niż w poprzednim roku, ludzi w sobotę było przede wszystkim dużo, niedzielę zaskoczył trochę śnieg. Myślę, że jakaś część ludzi zrezygnowała z tej podróży przez tą właśnie pogodę.
Myślę, że tutaj te targi naprawdę są z dużą, dużą przyszłością. Nieskromnie powiem, ale czuć tam pieniądz. Czuć tam pieniądz, jest nowa infrastruktura i myślę, że tutaj też jest bardzo fajny zespół tych, nie wiem jak to nazwać, menadżerów, organizatorów, tak, kierowników tej imprezy, którzy to organizują. Duża przewaga jest też, że to organizują targi jako targi Kielce, a te targi naprawdę są znane z dużych targów rolniczych, czyli jakieś tam agro chyba, militarnych, tak, także tutaj mają pojęcie, co robią, tak, no to tutaj, no ale na drugą żeśmy tam pojechali i myślę, że tutaj też to jest, no, z roku na rok jest coraz lepsze te targi i myślę, że szybciutko gonią tutaj czołówkę, gonią rybomanię i wcale bym się nie zdziwił, jakby w ciągu iluś tam lat po prostu gdzieś tam dogonili tą rybomanię.
Militarny?
Także tam też było fajnie, też tam było fajnie. No mówię, ale tutaj naprawdę to było lepiej, bardzo fajnie, integracja, ten konkurs, kurde, w te kręgle, no kurde, ja chyba ze 2 dni nie mogłem mówić po tym konkursie, chodzić, mówić, kurczę,
Nie, to było lepiej, kręgle. I Retmański walczył.
tak, ale naprawdę zajebiście było, to mi się bardzo podobało i myślę, że tutaj też jako targi wysoko sobie postawiły poprzeczkę, no bo tu już wiadomo, nie można już niżej schodzić, trzeba iść już, jak się powiedziało, A, trzeba mówić B, C i tak dalej, tak, także tutaj myślę, że szybko te targi w ciągu 3 lat dobijają się do czołówki tutaj targów, które są organizowane w Polsce.